Co ze mnie za tank, kurwa, jak ja <laughs> schodzę na strzała granat.
Nie, no bo jak one są na tym takim, wiesz, na tej czaszce, no to im możemy.
Dobra, spokojnie.
<laughs> Co, trzecie podejście?
Do trzech razy sztuka. Tak.
No kurwa.
Pasuje. Dobra.
Nic nie tracimy, jak się wypierdalamy.
No tak. Czy chyba, że coś tracimy, ale jeszcze o tym nie wiemy.
Brać się nie traci.
Dobra, dziewczynko.
Ale to jest szybkie.
Wypierdalaj.
Leży. Dobra, idziemy zobaczyć.
Jest, udało się.
Ej, kurwa, to jest dobre.
Tu może coś być.
Ta rura z rusztowania.
Rura zresztą.
Jamal na przykład.
O! A nie, to walizka.
O, zawór rury jest. Znaczy zawór wody.
Kolejna walizka. No właśnie ja nim kręciłem ostatnio i nic się nie stało.
Papa, teraz bierze.
Złom. O! Klucz do przebijania.
Akumulator.
Na kablu?
Hipo.
Co?
<laughs>
<laughs>
Dobra, mam pomysł. Chodźmy stąd, póki jeszcze żyjemy wszyscy. A, tu coś jest.
O, kij golfowy.
O, szkocki miecz obosieczny.
Gdzie jest?
Zajebiste. Gdzie to jest? Nie wiem, podniosłem go ze skrzynki. Ja nie wiem, czy wy też możecie.
Gdzie jest? Gdzie ta skrzynka?
Fajnego.
Czekajcie. Rozmontowuję.
Ale wezmę tam akumulator, może się przyda.
Weź.
To jest? Bo.
Dobra. Rozmontowujemy. Ja nie wiem co... Aha, to jest jakiś metal, złom. Dobra, ale to ten miecz będzie zajebisty jak ten. O, co to jest?
Jak się tu dostać?
Stalowa rura. Dobra, ciśnijmy. Racja, brachu, ciśnijmy za to. No, trochę się popieściłem. Nie, no tam nie wejdziesz, tam nie wejdziemy. Please, baby, please, jesteśmy pijani.
No ale czekaj, no kurwa, no to jest safe tylko.
A właśnie to jest głupie, nie?
Czasem.
Że nie można znaleźć za bardzo tych kluczy. O, chłopaki tu się dobierają. Przepraszam, a wiesz, Hipo, że to ty nam psujesz trochę tą gierkę, bo ty sobie nabiłeś piąty poziom i oni są trudniejsi przez ciebie. Oni też na piątym poziomie śmigają.
I ja nic nie wiem.
Albo chwila, może to rozwiążę.
Co tam, masz jakąś zagadkę? Please, baby, please. O, popsuta broń. Nie no, ale...
Musiałem potrzeb... A może jak jest karta magnetyczna, to można tak, wiesz, polać to wodą i pierdolnąć akumulator, może się rozjebie.
Dobra. Czekaj, czekaj. No, jak ty się... Aha, to ty żyjesz.
Dobra, może zobaczyć, czy jest gdzieś tutaj woda, pojemnik z wodą.
W tym garażu były. Patrz, tutaj coś jest, ale nie wiem jak do tego... No. Ej, masz ten zawór z wodą?
Nie.
Kto miał zawór z wodą? Hipo, ty?
No jest na dole, ale już się odrodziły te dziwki.
Serio?
A ja mogę po niego skoczyć.
To weź skocz, bo tam jest... Nie wiem, co tam jest, ale coś wygląda na fajne. Chyba że wlecę tam na faście, wezmę i wyskoczę, będąc rażony prądem przy okazji.
Fajnie.
Tylko jak tą wodę zakręcić? A, tu jest.
No kurwa, ja go nie mogę wyciągnąć.
Mhm.
Czekaj, gdzie jest ten zawór? Masz go?
Nie, ale poczekaj.
Tu jest jakiś elegancki zawór. A to jest użyj.
No ja też właśnie mam użyj.
No to dobra. To idę tam na przypale.
No bo gdzieś tutaj wrzuciłem.
Zobaczymy.
Czekaj, gdzieś na ziemi on będzie leżał za tym autobusem. Bo pamiętam, że nie wrzuciłem gdzieś tutaj, czekaj.
Dobra, pana to co robię.
O, czekaj, tutaj gdzieś powinien leżeć.
O, a nie, to batonik.
Akumulator jest potrzebny.
No, ja nie wiem właśnie, czy tam nie ma akumulatora tam, gdzie ja sobie chcę popatrzeć.
No ja przy generatorze jestem przy accumulation, a tu nie mam kurwa accumulation żadnego. Wypierdalaj.
Ej, no. Już z czystej przyzwoitości byś się wypieprzyła. Na ten głupi pysk. O, mam zawór! Pyk. Pyk. I użyj. Zakręciłem tą wodę? Tak.
Właśnie jakbym to polał wodą. Dobra, pokażę.
Zakręciłem wodę, a prąd dalej razi. A, bo to trzeba rzucić. Dobra. Zajebiście. A znowu parzy. Co to jest?
I się pali.
O! Młotek. No, <laughs> to co?
Gówno.
Karpia trzeba by było najpierw ogłuszyć, no to co?
Uważaj, bo dziwka.
Ręka jak młotek.
Czerwona.
O ty. Dobra, idziemy.
Dobra, pierdolę to.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej. Oho. No to teraz będziemy mieli lipę. Gdzie ty, lipa, jesteś?
Tu.
A, czyli poszłeś. A to my się szwendaliśmy.
Kurwa. Wypierdalaj. Starą se pogryź. O kurwa.
Później te bronie można naprawiać?
O, piąty poziom. Tak, tak. Jak się popsują, to możesz je na nowo naprawić. Kiń! No nie no. Masz taki przejebany jak nie wiem co. Dobra, co to jest? Generator. Potrzebny akumulator. Czemu oni z autobusów wychodzą?
Z kanału wychodzą. A co?
Aha.
Też tak widać?
Ta. A ty. Jeb na mordę. Jeb. Kolanami na ryj. Au. Gdzie ty?
Poszedł z pizdu.
Ciężka ta broń trochę dla mnie. Patrz, kolejny. O, kolejna.
Tak.
Tak.
Ale ta to widać, że tankowata.
Pójdź do dupy.
Czemu hipa kopiesz?
A to hipo.
<laughs> No patrz! Może...
Kurde, myślałem, że on już przeszedł połowę gry.
Mówię, że w tamtej chacie skończyłem.
No, a gramy chyba na moim save'ie. Aha.
I ziemniaku.
Który tak herkocze, kurwa.
Herkocze. Fajne słowo. Który tak herkocze? Dobra, co to jest?
Kurwa, jak maluch, co tu? O.
Poherkoczemy.
Otwiera się po drugiej stronie.
Ej, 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 karamba.
Dobra. Aha. Zamek magnetyczny.
Siekiera.
Motyka.
Motyka, <laughs> growa dupa.
Wypierdalaj.
Zachodzą mnie. No. Ale my tam nie wejdziemy, baby.
Ale szafkę mogę otworzyć.
O, co ja odpierdzieliłem? Ej, nie bij mnie.
Gdzie wchodzi do tego busa?
Dawaj ten pysk. Jeb. O, apteczka. Elektronika? Co to jest? Aha. Skopę. Serwer w trybie offline. Ale co, że potrzebny jest, czy że teraz niby jesteśmy w trybie offline?
Jakaś... Nie, to jest jakaś Siri, kurwa.
Aha.
Hi Siri.
O, czekajcie.
Kurwa, żartowałem.
Wiecie, słuchawka nie miała.
No cześć.
I want my kisses back from you.
Ty taki byłeś cwany.
Już?
Jeb. O, dzień dobry.
Kurwa, to jakaś zielona broń. Pałka teleskopowa tam jest, kurwa, to muszę otworzyć.
A pancerze i szwendacze, kurwa?
Tak.
Ja pierdolę.
Ty, ale... Kurde, oni w cholerę biją, te zombiaczki. Tak se zauważyłem. Szukam jeszcze tego akumulatora gdzieś tutaj blisko.
Na kablu?
Na kablu.
Może w środku.
Ale nie mogę go znaleźć.
Aha.
Nie, o, a może tu? Nie. Może w jakimś aucie?
Co-op. Serwer w trybie offline.
Oho.
Aha.
W tamtej chacie też był w trybie offline. Nie wiem, jak to kurwa się uruchamia. O ty chamie! Wypierdalaj, co ty kurwa.
Coś narobił. O, gryzie cię. Wypad.
Właśnie kurwa, nie wiem, jak się ładuje to, żeby mocniej go jebnąć.
Chyba trzymasz lewy przycisk myszy.
Lewy.
Mhm. Właśnie chciałem, nie zdążyłem.
Patrz, pokażę ci.
O.
Ale jakoś tak super dużo nie uderzyłem.
Kurwa, jaki dźwięk.
Baton proteinowy. Dobra, a my tutaj, baby please, też nie możemy wejść.
Co to jest? No pewnie trzeba
A! Możemy!
zabić wszystkich.
No, góra, przydasz się. Chodź tu.
Mnie tam nie ma.
No to mówię, chodź tu.
Ja tutaj szukam karty magnetycznej.
Ja pierdzielę. Dobra.
Bo tam jest jakaś zielona broń ulepszona.
To zwyczajna pałka teleskopowa, ja mam 3 zielone bronie, kurwa.
Spoko, Hipo, i tak go tepniemy. No ja mam też chyba 3. Au! No babo, chcę sobie tylko apteczkę podnieść. O, kolejna. Czekaj, czekaj, bo nie trafiłem. A pieprzaj dziwkę. O, jeszcze paru.
O Jezu! Co to się stanęło?
Wyjebał się kosą coś.
No, bardzo mnie to...
O, to aż zaraz... Aha, nie mam elektronowej.
<laughs> To migomatem! Co ty robisz?
Tak to bym jebnął prądem. Jeb go, kurwa. Poszedł. O ty, a mnie.
Ej, szwendacz.
Wypierdalaj.
Jak coś ich też można topić, nie? Dobra, batonik. Co jest? Dobra. Chyba wszyscy, co?
Dobra,
Skąd dobiega ten głos? Patrz, skrytki! O, energol.
klucze, kurwa. O, tu coś jest, to jest?
Elektronika.
A, spirala śmierci.
Ziemniaczana spirala. Kurde, już drugą broń wykończyłem. Fajnie. O, mam klucz. Tylko nie wiem, do której skrytki. O, do tej.
Gdzie klucz był?
Tu są tylko części, gotówka i tak dalej. Na stole tam. Tu o. Był. Nie wiem, czy... O, idą jeszcze kolejne chłopaki. O, mam akumulator!
Gotówka na kablu?
Chodźcie, zobaczymy, co on robi. Weźcie go.
Coś
Uderzcie go, uderzcie go, O, dziękuję. A ja biegnę zobaczyć, co robi akumulator.
Akumulatorem też może wbić.
Ja wiem, ale tam trzeba było wsadzić akumulator, żeby coś tam. Może otworzymy coś. Gdzie był ten akumulator potrzebny?
Przy siatkach. Po prawej chyba.
Gdzie był? Chyba się zgubiłem. Przepraszam, panowie.
Tutaj.
No idę, idę. A, jest, faktycznie.
Tu chyba.
No ciekawe.
A to a nie, to po prostu dajesz tutaj kabel.
A, to chodzi o kabel. Dobra, bez sensu, wracamy tam do środka, chodź.
Ja nie wiem, tu napierdalają zombiaki, tu muszę czytać kurwa dialogi. Nie da się.
Nie płacz. Dobra, szukamy tego ziomka.
Faktycznie odepchnąć. A coś tam jest? Tam przy windach?
Nie wiem. Okno. Popatrz. No patrzę. Niezła impreza tam w środku.
Aha, bo to jest przejście.
O, batonik.
Chyba złom.
O Jezu, przestraszyłem się. Już miałeś dostać lutę.
What?
What? O, klej.
Czekaj, to są napisy. T09.
Jak to...
Aha.
Coś tu jest, ale... O, złom.
A, zapomniałem. O, myk.
O, ej, tu się da przejść. Też jest...
Latareczka.
O! Skrzynia z pomocą dla ofiar katastrofy.
Teraz się po drugiej stronie.
O kurwa, biegacz!
Ej, mam jakieś widły! Ej, mam widły!
Tam jakieś zjeba, uciekaj.
Dobra, biorę widły. Żarty się skończyły.
O kurwa.
Ej, chodźcie, tu macie skrzynkę. O, super, nie wyjdę.
Gdzie jest tutaj?
Z pomocą dla powodzian. W windzie. Tylko że ktoś mi tu zrobił niezłą niespodziankę.
Tak, no, musimy poczekać.
No.
Dobra, kurwa, co musisz poczekać?
No to chodź tu i tu masz skrzynkę z pomocą dla powodzian.
Wypierdalaj!
O, siekiera klinowa.
Ja dostałem widły, patrz.
Chyba też miał widły, z tego co widziałem.
Nie. Miałem grabki.
Nie, nie, nie. Nie poparzyłem się. To ciekawe. No to tam też sobie idź.
A gdzie to jest? A, tędy. A takie trus.
Potrzebne jest zasilanie. <clears throat> Tam fajna zielona broń. I co dostałeś?
Padel.
Jak się tam wchodzi?
No ja widły.
Od góry? A, jest, od góry.
Dobra, potrzebujemy zasilania.
Dawaj szpadel.
Tylko ta grafika fajna w tej grze, ale taka...
Nie najgorsza, no?
Jedziemy.
Ale gierka taka drętwa.
Ale się jara.
Ale Dying Light... Dying Light gadam. Dead Island 1 też bardzo podobne było. Kanister z paliwem.
No tak, dlatego mi się tak chciało też grać. Dobra, mamy klucz kuriera wojskowego?
Nie.
To jest skrzynka zamknięta.
Wiem.
Nie, ale... Czekaj.
O kurwa.
Co ty, jaką kawalerię?
Dobra.
Zostaw to.
Nie, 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 poprosiłem, bo popatrz przez okno, zacisnąłem się, okazało się do przejścia.
A, faktycznie. A może to... Chodźmy tu.
No tam trzeba iść, bo to jest dalszy ciąg.
Ale to co, nie otwieramy nic, nie szukamy kluczy?
Nie mamy skąd kluczy wziąć.
Nie ma gdzie pójść w ogóle.
Radio.
Dobra. O, czyli to jest misyjka.
Contact the authorities with How do I get in?
No i dobra, otwieramy te... Aha. Klucze uniwersalne, panie major. O.
Przejść przez hol.
O, patrzcie, i te drzwi się chyba otworzą teraz. O ty dziwko! Masz widłom! Kurwa, jak na Wołyniu.
Yeah?
<laughs>
I don't think I want my heart autographed.
Widziałeś?
Thanks.
Dobra, szpadel i jedziemy.
But I would like you to call a chopper for me.
A teraz o jakoś 21 nie mają być takie wstępne ten? Wyniki? Coś takiego?
Tak, raczej głosowanie jest do 21, a pewnie trochę więcej będzie.
O
Trzeba
Dzień dobry.
kurwa!
poczekać.
O kurwa, co tu się dzieje?
Gdzie wy jesteście?
Oj.
Hema. Bardziej basen hotelowy.
Obejrzyj basen hotelowy.
Hema tu jest jakaś. Do wody, kurwa.
A bardzo chętnie.
Wypierdalaj do wody. Popływać, kurwa.
A tu jesteście.
Człapacz.
O kurwa, jak wyleciała w powietrze.
Ćłapać.
Jeb.
Pa. Widziałeś chyba jak w 1900 którymś tam.
Do wody. Wypierdalaj. Jeb.
Ach.
O. I się utopił głupi. Ja sobie po portfel.
To chyba...
On ma portfel.
<laughs> Kurwa, portfelem.
Kurwa, ile ciało.
Aha, ty zebrałeś i ja też dostałem. Ciekawe.
Esa.
No tak, gotówkę też.
O, dobra.
Hema.
They were pumping this crap out of the pool.
Zbadaj.
Mogę wiadrami rzucić? Raczej wiadrami.
O, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Wiadrami rzucić.
Czekaj. Gdzie?
Mam pałkę kumpel gliniarza.
Kumpel gliniarza.
Każdy ma co innego.
No. Dobra, co ja dostanę?
No ale to już ma 90 tego, 90 AD.
Kurwa, to co ty masz za...
Jakiś gówniany kij.
Jak ja mam tu po...
Dobra.
No moje bronie mają 115, 75,
Postoi więcej.
Obejrzyj... A.
90 i 90.
Ej, dobra, rozglądajcie się za wszystkim dookoła tutaj.
Uuu. Bowie.
O.
Bowie wezmę chętnie, dawaj go.
Dobra. Kaustik.
O, takim to tak.
O, i pyk do ścieku. Dobra, obejrzałem.
This shit straight into the drains.
O.
Ej, warsztat tu jest.
O, zajebiście, dawaj to. Ale widły na razie zostają u mnie. Bardzo mi się podoba ta broń.
Tylko trzeba to jakoś otworzyć.
No tego
A.
jest warsztat, ale trzeba jakoś otworzyć.
To ja już przybiegłem. Ej, a może tą beczkę da się wziąć? O, zabij wszystkich, już mi się podoba.
Drzwi trzeba otworzyć. Niektórzy są odporne. Całkowicie niewrażliwy.
<gasps> Ej, kolego.
Bratu.
Łe, dobra, dobra, bez takich.
A bo tu Hema jest!
No czuję. Niektórzy mają kombinezony. Jeb w czoło mu tymi widłami. Jeb w czoło widłą.
Kurwa, niezła ta pałka gliniarza, same krytyki wale.
No jak walisz po głowie, to walisz krytyki.
Ten Bowie też jest niezły. I kurwa w oczko. I w drugie oczko. S.
Wypadł tam się topić z filu. Ale gruba baba. No Jezu, trochę na dziursko podostawałem. Dobra. Wyobraźcie sobie, że sami, tak wiecie, że nie gramy w koopie i tylu zombiaczków jest do ubicia.
Dzieje się.
No, kolega nie grał w Dying Lighta.
No Bowie niezły.
Nie, nie grałem. W tą dwójkę gównianą. Grałem z godzinkę.
Ja byłem umówiony z Bartiem, żeby teraz zagrać w nią. Chciał, tak, tak, możemy zagrać. No to pograliśmy pierwszy dzień godzinkę, w drugiej nie
Mówi, tak, tak, już schodzimy.
Mały bezpieczny.
miał czasu, trzeci nie miał czasu. Powiedziałem, że pierdolę nie pisze, już on sam nie napisał.
O nie.
Room 307.
Zostawił mnie.
Pozamykane wszystko.
I still gotta find her, no matter how crazy she gets.
Co my tu mamy zrobić? Znaczy, chodźmy najpierw do tego warsztatu. O, pijana pani major.
Pokoju 307?
Już otworzyły te drzwi. Ale jak się tam dostać, A nie.
Tam trzeba... O, otworzyły się same. Dobra, udało się.
Ten chłop wyszedł.
Ja pierdolę, jakie to jest... To jest zjebana logika. Można otworzyć po drugiej stronie i same się teraz otwierają.
No bo chłop z niej wyskoczył. O, akumulator.
Na kablu?
Kanister z wodą.
Druty.
Ty pieprzej.
Złom.
<laughs> Sorry.
O.
Co to jest?
Grabie.
Ja nie mogę tej skrzynki otworzyć.
Może już otworzyłeś.
A w sumie może. KMTF jak pojebany. Dobra. O. Drut. Przepraszam. Złom. O, mam jakąś broń od 6.
O.
poziomu. Wypierdalaj. Dobra.
Dobra, to ja chcę pałkę ulepszyć.
Dobra, to mam tak.
Dobra. O, dopasuj poziom, co to?
Też jak mam 5?
A, tu można ulepszać bronię. Okej.
A czemu jak mam ulepszyć, mam tylko stałe atuty?
Nie.
Wcześniej mogłem... Na samouczku mogłem normalnie wszystko ulepszać.
Dobra.
Miałem takie 3 drzewka.
To rozmontuj.
To my.
Dobra, można jakoś to ulepszyć? Porażacz. A tutaj nie można. O, a te widły można jakoś ulepszyć? Widły są OP.
O, ja mam na...
Oczywiście, że... A, gówno nie można. A tutaj. Siła 116, zwiększa siłę, ale zmniejsza prędkość ataku, zwiększa obrażenia, ale zmniejsza trwałość.
Aha, czyli tylko zielone bronie można. No szkoda.
Dobra, poproszę.
Kurwa no.
Dobra, to można wyjebać to najgorsze.
Szkoda, że nie ma modyfikatora.
Nie ma jak wytworzyć nic ciekawego.
O, tutaj jeszcze się coś da. Czy ja to zdjąłem? A, zdjąłem.
Się da zdjąć?
No. Przytrzymaj, aby wytworzyć.
Kurwa da się. Estasito.
Co to się?
Tuty, obrażenia. Da się zdjąć jakieś gówno.
Się zdjąć.
A, no i super. I zdjąłem.
No tak.
Zajebiście. Teraz sobie popsułem jedną broń. Już nie mogę jej nie odzdjąć.
Jak?
Wytwórz. No bo... O Jezu. Po co ja w to kopnąłem? Nie, bo miałem jakieś coś tam, że było jakieś ulepszenie w modyfikatorze. Zdjąłem to. Myślałem, że to w ten sposób ulepszam. No i już teraz jest kaplica.
Chuj, nie ma włókien.
Myślałeś.
No właśnie.
Dobra, biorę akumulator.
Dobra. Ja idę z widłami.
Ja ten no, Bowie na środku.
A ja biorę kanister z wodą.
Dobra.
Fiu, fiu. Dobra, chodźmy do pijanej pani majorowej.
Jednej akumulator jak mnie wkurwi.
<laughs> Ej, strzelę z dzidy. Będzie tak zwany jeb z dzidy. O. Ej, no zostaw go, on już nie żyje.
Śpi.
No, w sumie.
No właśnie, gdzie nie ma nigdzie tych kluczy, kurde.
Idą tu?
No.
A gdzie?
O. O Jezu. Co się dzieje? Też tak macie?
Tak, czy nie wiem, Jezu.
Okej.
Trzęsienie ziemi.
Tak, o dobra.
Czekajcie, tam były, można było przejść.
O, wypierdalaj, masz.
Wait, she hasn't been talking to me at all?
Czekaj, czekaj. Dezaktywuj. A nie.
Grenadier.
Then who is she?
Oho.
Kurwa, wybucha. Chuj.
Ej, to do środka można wejść.
Grenades?
No co ty nie powiesz?
Ale tutaj jest.
Czekaj. O nie, ja tam.
Old
Nie, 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 hipo.
Chyba że stąd wyszliśmy.
something borrowed.
On jest czerwony.
A, dobra, chyba stąd wyszliśmy.
Wiem.
You?
No.
No to kurwa na chuj mi ten blok, jak ten blok nie działa.
A pierdal.
Masz akumulator tam?
Akumulator wrzuciłem do drzwi.
Gdzie on jest?
No, na lewo. Tu.
Leży przy tym.
Wejdź po akumulator.
Ale to jest skam jebany. To na chuja to mam. No. Tak nie mogę zablokować, kurwa, ciosu.
Nie widzę akumulatora.
Oni tam leżeć. O.
Dawaj, bo nie będę w niego kopał w nieskończoność.
Kopaj, kopaj.
Kurwa, kurwa, ała, ała, ała. Leżał tu.
Dobra. O, masz przyjebane, chłopie. Dawaj tą kurwę. Dobra, zginął.
Yeah.
No już skończ mnie kopać prądem, ja pierdolę.
Au! O, włókna syntetyczna. Ole walizek tu jest.
O, coś.
No, tam zaproszenie na ślub.
Zachęcam do skorzystania.
Włókna się do tych samatów przydadzą.
A co to jest? Jakiś ten materiał. Podoba mi się to, że tu chyba nie ma limitu na to, ile możecie podnieść tych takich itemków.
No nie powinno być nawet.
Jakichś materiałów. No.
O ty kurwo.
Jest... O, dzień dobry. A ten co?
To nie jest RPG.
No właśnie w Kingdom Come mnie ta waga strasznie zawsze denerwowała.
No, ale później jak podjebałeś rzeczy.
Ciężko to było przechować.
Jest pijana pani Major, kurwa, halo.
No tak, dlatego było potrzebne ta skrzynka Unlimited, gdzie ją mogłeś wszędzie otwierać.
The 200s.
Jest, jest.
Need the next floor?
Pójdź na trzecią kondygnację.
Poczekajcie, to chyba można wyskoczyć skoczyć w windę, co nie? Czy nie ma tu windy jeszcze?
Nie wiem. A, mamy latarki też pod X jak coś.
No wiem.
No tak.
O, i znowu szafka.
Tu słyszę.
Szafka w pralni. Pralnia. Jesteś bezpieczna.
Skoczyć do szafki w pralni.
O, witam. Walę cię na pizdę tymi widłami. Dobra.
Kurwa, nie to.
O, tu też jest niezła imprezka. O, ale czy... O! Przestraszyłeś mnie.
O kurwa!
O! Coś narobił.
Coś odjebało, nie wiem. A, chyba sobie.
A, bo ty tego grenadiera biłeś, czy jakoś tam.
Czekajcie.
I on wybuchł.
Ja nie będę przygotowany. Wybuchnął se.
Wybuch. O, coś tu jest na ziemi.
Kurwa,
Energotyk. Pyszności.
O, jest nasza winda.
ale rajza.
Nasza winda. Nasza szkapa. O.
Jeb.
Zamówiłem.
O kurwa, panie, zamykaj to!
O kurde. Macie jakiś akumulator?
Kto to otworzył?
Ja. Masz jakiś problem z tym?
Jest mi nożyk.
Odporność, patrz jaki. Trzeba ich... O ty, zdziro. Już ci. Masz widło. O, energotyk.
Essa.
Chyba rzuciłem nożykiem.
Batonik.
O. Klucz do skrytki 33.
O, no to na dole są skrytki, to przy wyjściu trzeba będzie o tym pamiętać.
Na dole.
Apteczka.
Ale to jest
Niestety.
A rzuciłem no...
przejście.
Ile ja mam teraz FPS-ów? Niby 120. A nie, bo to się...
A, widzę tylko latarkę, kurwa.
O.
W lustrze.
Przepraszam.
Ej, kurwa, gdzie jest ten... O, tu jest. Gdzie jest ten nożyk?
Tu się, patrzcie, tu się dołem przechodzi.
No tak.
Mam go.
O, hipokolera z placka.
Bombę mam.
Co?
Bomba
Bomba chemiczna.
How do I pick this up?
chemiczna.
I...
Macie jakiś kanister z wodą tam wcześniej? O!
Nie.
Co to za cwil?
Płonący biegacz.
Zaskoczył. Nie powiem, że nie.
Czekaj, czekaj, skoczę po wodę.
Dobra, czekaj. Ja skoczę po apteczkę. O, apteczka.
Gdzieś tu ta woda powinna być.
Właśnie ja ich dużo widziałem, ale troszkę wcześniej.
Dużo jak na początku było.
No. Dobra.
Kurwa, gdzie to się szło?
O, walizka.
O.
Jest jakaś woda? Nie ma.
Chuj nie ma.
Walizka.
Przebiegniemy.
A, zgasiłem.
Czekaj. O, no i git.
Bombę chemiczną.
A, to po to ona tam była. Interesujące.
Jest no, kurwa się... <clears throat> Dobra, jest git. Dobry.
No, nieźle zgasiłeś.
O kurwa. No zgasiłem, ale tylko połowę.
Jak?
Nie było całe, bo nie naładowałem się ta bomba do końca. Po część się udało zgasić.
O, save.
Safe?
Tak, dostałem sianko. O, klucze mam, kolejne klucze.
Gdzie jest safe?
A ja nie wiem, bo to chyba każdy z nas musi mieć wtedy klucze, żeby se po to pootwierać, nie?
Nie, to już dostaliśmy.
Te skrytki. A, no to luz.
Fajnie.
To zajebiste. Ciekawe, czy te itemki wam też zbieram, jak tutaj latam.
No czekaj, nie podnoście nic.
No.
Walizka. Gotówka, materiał, klej.
Nie, to nie mam.
Macie?
Nie.
No, czyli osobno.
Materiały się zbiera osobno.
O, gotówka.
Hajs.
O ty kurwa, co wpierdalasz gówno?
Ej, ja przeszłem dalej?
No jest hajs.
O, chyba tak. Masz szwendaczu po mordzie. Tu się coś troszkę kopci. O, kanister.
Ja no jakby bardziej tak popracowali nad takim właśnie movementem,
No, trochę jest drewniany,
to by było fajnie. No i ogólnie ta mapę jakby zrobili normalną, a nie tu masz jedną część, tu później drugą, trzecią.
ale nie ma źle.
Jestem.
Jakby jeszcze hak dodali, kurwa.
O, sejfik.
Dying Light.
O Jezu. Niechcący podpaliłem pomieszczenie. Ale jest zraszacz.
O, tu też jest safe. 260.
No. O.
Gotówki.
Mhm.
O, o!
Mhm.
No kurwa, teraz jeszcze się pali pewnie, co dalej?
Aha. Aha.
Kurwy, syn jak na mnie wyskoczył.
Ja pierdolę, <laughs> nie to, że się pali, to jeszcze prądem pierdolnęło.
No.
<laughs> O co tu chodzi? Ja
A...
That's my route up.
tu siedzę, kurwa.
Czekaj.
I just gotta,
O.
Ja się na takie...
Teraz się nie teraz już nie kopię?
Kurwa...
A, kopię.
Co chciałem powiedzieć? No, zostałem opierdolony.
Kurwa, no.
Dobra, nie chcę tam już iść tak szczerze.
Dobra, przeskoczyłem.
Fajna ta grafika.
A, nie przeskoczyłem.
Podoba mi się w chuj.
O! Szafka. Ej.
Światło.
Nieodebrany dobytek. Rozmontuj. Rozmontuj. Mam już kilka. Tu jest... O, chłopaki, chodźcie do mnie. Tu macie sporo przedmiotów i jakąś też zieloną broń. O, warsztacik.
O, jest ten. Schemat.
O, do czego to? Modyfikacja broni, zajebiście. Teraz sobie wytworzymy.
Oszołomienie. I to mnie się podoba się.
Oszołom mienie.
Dobra, a co tu są jeszcze za drzwi? A, to już do wyjścia. To nie. O, broń na poziom 6. Dobra, widły. Napraw. Dobra, gdzie mogę to oszołomienie wrzucić? Chyba nigdzie. Dobra, ulepszenia.
Okej. A, może bym to ponaprawiał w końcu.
No nie wiem, ja nic nie mogę nigdzie wrzucić. Może tu? O, coś tu jest. A ten mieczyk też, kurczę, może być całkiem fajny.
Szafka. Możesz przechować broną.
Dobra, no kurczę, tylko ta maczeta jest najmocniejsza. A ten mieczyk to tak chuja w sumie robi.
To jest safe. A tu jest szafka.
O, dobra.